Buai to betel, betel nut, to się żuje z takim proszkiem, z takim jeszcze zielem daka. Zęby się robią czerwone, pluje się na czerwono i trochę się kręci w głowie, nie? Więc sobie tam z nimi siadłem i żeśmy to sobie tam pożuli. I wcale taki lokalny narkotyk, nie?
To jest jakiś taki...
Taki...
Długo to trzyma?
Ja to próbowałem parę razy i jest takie na początku oszołomienie, ale jakoś mi to nie smakuje, nie?
To trochę jak wypicie piwa, czy wypicie dwóch piw?
Nie, to jest jakieś takie, trudno mi to powiedzieć. Tak zakręci się w głowie i nie czuć głodu, nie czuć pragnienia, nie?
Mhm.
Więc
To musi dziwnie wyglądać, jak nagle ludzie mają czerwone zęby, plują na czerwono.
no tak, ale to nie tak mocno ich buzuje jak marihuana, która też wszędzie rośnie i też jest wszędzie dostępna.
I pewnie trochę zachowanie się zmienia. Cześć! Nowe podcasty w każdy wtorek, czwartek i niemdzielę o 19:00. Widzimy się.